To dostał spodnie.
Budowa czwarta.
Tak jest.
Odcinek czwarty.
No.
Jurek się ubrał firmowo. W spodnie.
Jurek dostał z firmy Blachotrapez spodnie za to, że on <laughs> cały czas mi każe u nich kupować, żeby tylko nie poszedł do konkurencji, to docenili Jurka i dali mu ładne ogrodniczki. No ale do tego powinna być jeszcze bluza. Muszę mi powiedzieć, no jak to nie jest kompletne. To może przy następnym, ty Jurek, przy następnym zamówieniu dostaniesz bluzę, a przy trzecim dopiero czapkę. <laughs>
I wtedy będzie widoczny z daleka na niebiesko.
My tu nie mamy daleko, bo to dwadzieścia tam parę kilometrów Blachotrapez w Darłowie jest, nie? A ogólnie to jest przecież bardzo duża firma, nie? Także wszystko zawsze u nich zamawiam, jak cokolwiek przecież od... Zamawiam u nich o już jak cztery lata temu tą przebudowę wie, yy, stodoły robiliście, wjazdu, nie? No i tak cały czas, jak już ten brązowy kolor mat wziąłem, to w tym samym kolorze cały czas tą blachę biorę, po to, żeby to było jednolite, nie? A ktoś tam się pyta, po co, dlaczego nie jest z połyskiem? Z połyskiem jest tańsza, tam dwa chyba czy trzy złote na metrze kwadratowym. To fakt, jest tańsza, ale ona szybciej blaknie. Coś za coś.
Ja u
Ty, Jurek,
Ona ładnie trzy lata tylko wygląda.
już
ty u nas budowałeś przejazd cztery lata temu. Do tej pory tak samo wygląda jak teraz położona.
No. No. A ta z połyskiem tak po trzech latach zaczyna blaknąć.
to ile? cztery lata, to pięć lat. pięć?
Cztery dopiero.
pięć lat temu ja już u Blachotrapy zamawiałem.
O, już o pięć lat temu. Także no, pamiętajcie, że pięć lat trzeba u nich zamawiać, żeby dostać dopiero spodnie.
Firmowe.
<laughs> Firmowe.
Dajemy blachy.
Za rok dostanie bluzę i czapkę.
Ale to już, ale to już, to już jest tak żartem powiedziane, przestań. <laughs> No jest.
Nie no, po prostu Jurek się upomniał i powiedział, czy coś w końcu dostanę z tej firmy.
O. No. Nie, Jurka tam nie było, ja byłem zamawiać.
Nie no, się śmieję.
I się zapytali, jaki on, on ma rozmiar. Ja mówię, on to...
A Marek powiedział z metra cięty. <laughs>
A on mówi, metr pięćdziesiąt parę ma, no to chyba na L-kę powinien się załapać. No mówi, mniejszych rozmiarów budowlańcom nie ma. <laughs> I...
To jest, to jest akurat wyjątek chudy.
Ale dostał te, dostał yy, spodnie ogrodniczki i ołówki, żeby, żeby mógł rysować.
Też zaraz nas Jurek opierdzieli, bo już blachy nie ma.
No idziemy po blachę. Yy, znów trzynaście, jedna na pół zostaje. To jednak jedna na pół zostaje.
To co, chwalisz czy nie chwalisz?
No dobrze jest wszystko, bo nie, bo mi się coś skojarzyło, że na dachu było właśnie nie do pary. A to boki wychodziły, że, że jedną na pół, bo by brak, ba, yy, było za mało.
Ja mówię ci, idź do babci, niech babka robi kanapkę, a oglądaj w papierach, czy dobrze jest.
<laughs> I kamerę się zapasz, kartki wyciągnij i przelicz wszystko.
Teraz za...
Bo Jurek już nie wie, czy mówić dobrze.
Ale Jurek, teraz za wcześnie, później pójdę.
Dobra.
<laughs>
Czyli znowu będzie mówił, coś jest nie, coś jest nie tak, ale pójdzie zjeść i powie, a wszystko w porządku.
Tak. Jurek, tak pójdę o pierwszej, będę mówił, że coś jest nie tak.
No to będziemy dach już kończyć chyba wtedy.
Co?
Albo w połowie dachu <laughs> będziemy.
No. No to fajnie będzie. Tutaj to jeszcze, moim zdaniem to jeszcze obetniesz, to jeszcze i z, z tej z tej jednej blachy to nawet na pół to jest y, za dużo. Musisz z jednej strony obciąć, później środek po prostu pójdzie do wyrzucenia. Bo zobaczysz, że będzie za dużo, bo na pół, jak ją pod, obetniesz, to przecież byś musiał tu jeszcze założyć.
Zobaczymy.
Chyba że taką babę założysz. Na tej desce. Co?
Nie.
A czemu nie?
Chujowy ten.
Wyglądać? No i oni, na dach jest przetłoczenie inne, a na elewację jest wtedy jako plecy. To jest tak jakby elewacja i te elewacja, czyli boki, te ściany, to jest, to jest po prostu politura, ten brąz jest tak jakby na dachu był od środka, nie? Odwrotny. Odwrotny. I tutaj dlatego tak wychodzi na bokach, jakby szersze były e, przetłoczenia, nie? Ja gadam, a ten kurwa wyłącza. No i chuj takie kurwa gadanie.
Bo ty gadasz, nie wiem, czy ty już gadasz do kamery, czy do mnie. No mów.
Nic nie będę kurwa gadał.
A ta blacha?
Srak.
Jaka blacha? Spodnie blachotrapez.
Najedź. Czego nie najedziesz tak blisko, żeby było fajnie?
Jurek, stój, bo to trzeba nagrać firmę porządną.
Nie tu.
<laughs> Nie.
No tu, no. Idziemy po tą.
Się bardziej zmęczy teraz jak my.
Po blach. Chodź.
Jak tam na dole? Ile tam jeszcze zostało? Tam chyba z piętnaście, tak? Jeszcze nie.
czternaście arkuszy idzie na długość.
No. Ile już wkręty chyba ci będę musiał podać, co?
Jeszcze mam. No następnym.
No. Ale te światła wyglądają, jakby były tam u nas wtedy, na czujkę.
No.
No bo to, to jest ta sama, tylko czujka. No pięćdziesiątka i plus tam czujka była.
No.
A, a ja kupiłem na zewnątrz jeszcze na rogi pięćdziesiątki od razu z czujką, bo jeszcze będą na rogach dwie z czujką.
On nie dojdzie dzisiaj do końca.
No to dojdzie sto procent dojdzie.
To jest kawał.
Dach dojdzie, ale tu już nie dojdziemy, bo już jest jedenasta.
No.
To będzie piętnasta, jak tutaj skończymy ten dach.
No to dobrze, no co zrobimy, to zrobimy.
Dziś, dzisiaj, no ten, rusztowania półtorej godziny. Ale babcia co, budowa ci się podoba, to jest ekspres. Ekspres, szybka h.
Maruniu.
Ostatnie dwie. Ech. I rusztowanie ściągamy. A ty możesz pojechać.
Po co?
No bo o dwa trzeba ściągać.
Jakie rusztowanie? A, no tak. Ja wiem. No ale tam jeszcze on musi jeszcze tak.
Co jest, nie za daleko? Czekaj, cofaj. Teraz. Dobra.
On musi...
Za głęboko wchodzi, dlatego sznurek przerwaliśmy.
Musi jeszcze tego. Tam jeszcze podokręcać, kurwa, obciąć końcówki i coś tam mówię.
Tam obciąć, tu dobić, podokręcać szwów.
No. A, ty! Gwoździe teraz ci trzeba dać. Widzisz?
Ale to jak będę przybijał te łaty, to dobiję.
No. No to, to łat, łaty musisz dobić właśnie.
A masz wymierzone te klocki?
Tam zaraz blacha.
Mówiłem ci wczoraj, żebyś od razu to powiedziałeś jutro.
A co to? Ja i tak łaty będę tam bił.
A no tak, będziesz przybijał te łaty.
Od razu to i to przybiję. Tyle. Jutro skończymy. Jutro kurwa.
Jutro, jutro ja myślę, razem z tym szczytem.
Z wszystkim, no.
No, ze szczytem, tak.
Jutro z szczytem. Kurwa, z tym szczytem je znowu rusztowanie nosi. Dobrze, że chociaż równe. Żeby podeszło. Kładziemy, kładziemy, kładziemy. Powoli. Stop.
Tak samo?
Tak, tak.
Masz?
Ja mam. Zaraz przykręcę, poczekaj.
Jest. Co, gdzie, gdzie ty z tym idziesz? Jak ma, mieliśmy to przykręcać?
A, to, od razu, to ostatnie już.
No.
Co tam?
U mnie jest równo.
Łap tak, żeby dół był równo.
Jest teraz.
I w zamek, i chuj.
To już zostaną trzy ostatnie, tak?
A trzy. Zabrakło wody.
Czy cztery jeszcze? Cztery. To jest piąta teraz, co niesiemy.
Wydaje, że więcej powinno.
Nie, ja już liczyłem. Y
E, odwróć to tak?
A i tak ja daję do góry.
Tak, i do góry.
Pięć nie może być pięć.
Uważaj, Bartek, uważaj.
Tam chyba pięć zostało.
No.
Bo masz między słupami sześć metrów, a tu jest metr jeszcze.
Tak, tak, jest na pewno.
Siedem.
No to jest niemożliwe. Że cztery zostało. Pięć musi być.
Jak tam?
Macie?
No, do góry czy na dół?
Dobra, tak trzymaj.
Ciemno już jest w środku.
O kurwa. Co zachwiałem już, kurwa. Tak by było.
No to co? To tutaj mi połączyła.
Ale świeci.
Zadowolony jesteś?
No, no fajnie to wygląda, no.
Jeszcze tylko jutro dwa. Dwie ścianki i już jest zabudowana.
Nie. Jakie dwie?
No tutaj blacha z boku.
Dwie blachy dzisiaj już kładziemy.
Kładziemy dzisiaj.
Ta. Jutro zostanie.
No i już jest zadaszone, zostaje przód.
Mówi, mówi Marek, że kurwa daje premię i to chuj, zostajemy jeszcze teraz.
Ta. Trzeba ty, co ty? No po co będziesz przykrywał teraz dwie blachy? Trzeba je przykręcić. Zostaje jutro szczyt, obróbki, gąsior na całej długości. Pod gąsior idzie ta specjalna ta e, folia, czy jak to tam jest tam. Jest skupione cztery rolki. Ta uszczelniająca mata taka. I, i wiatrownice idą z przodu, z tyłu. No i będzie mógł, i, i będzie co? I, i trzeba wymierzyć, jakie potrzebne są jeszcze obróbki na te cztery narożne ściany. I to w poniedziałek będzie trzeba tam u chłopaków zamówić, żeby powyginali i się wtedy dokończy, bo jeszcze obróbki trzeba. Cztery narożne ściany, nie?
Bez obudowania ta hala się, ta wiata wydawała się mała, ale jak już jest obudowana, to jak jakiś magazyn wygląda.
Ładnie. Nie, no to fajne miejsce. No, no to fajne miejsce.
A w środku wchodzisz, to taka lekkie jest. To tylko do schowania maszyny, nie do żadnego przechowania.
Nie, to jest z tamtej strony są wiatry.
No.
To dla takie usytuowanie jest bardzo dobre. Z tej to rzadko kiedy jest, są wiatry. I ma być jedna strona otwarta, dlatego to się nazywa wiata.
Chyba że deszcz.
A wiata to trzeba przeczytać w prawie budowlanym, co to jest wiata, co to jest budynek gospodarczy, co to jest hala.
No wiata jest w ogóle bez bramy.
To są całkiem różne, do każdego jest co inne przepisy są. Ja robię wiatr. We wiacie nie, mo nie może być żadnej, żadnej bram. Musi być jeden bok odkryty na stałe. To jest wiata. Jak zamontujesz jakiekolwiek bramy, to już jest hala. To już jest całkiem inne prawo budowlane.
No tak. I zostaje trzy dni do środka.
Jurek, Jurek zużył dwa razy więcej y, tych wkrętów, farmerów. Sześć było z blachą, a teraz jest dwunasta paczka.
By, było sześć, a już cztery? No, no to połowę już. O.
A jeszcze jedna brak?
Już, już nie ma już.
Jeszcze jedna.
Już koniec. Pusta, ta?
Pusta, no.
No, musisz Marek jechać.
<laughs> Ale najgorsze to, że po prostu w Sławnie ja ostatnie wziąłem i te trzy... Ostatnie. I to będę musiał...
Ja nie wiem, jak my jutro będziemy robić.
Ja będę musiał kurwa do Słupska zapierdalać.
I to jeszcze dzisiaj.
<laughs> Po dwie paczki.
Może kurwa mają jeszcze tam gdzieś. Bo ja wziąłem...
A co tu w Sławni tylko jeden sklep?
Zapleczu. A jest jeszcze jeden budowlany. Tylko jak on się nazywa?
Nie, no tylko oni mają.
A tutaj jak koło policji tam kiedyś był? Tak przy drodze.
A to, to oni z blachą nie będą mieli farby.
Jak nie?
Tam nie będzie. Tam tylko farby inne takie. Ale to jest <laughs> co?
Weź kurwa sprawdź, od której śrubek.
Śrubeks?
Bo w Śrubeksie też będzie.
A tam jest od ósmej. To o siódmej by musiał już wyjechać. Żeby być o ósmej.
Ale w sobotę.
A w sobotę to chyba dziewiąta będzie, na pewno dziewiąta.
No. Tutaj jest od ósmej w sobotę.
Nie, śrubek. Może i od ósmej cały czas.
Ale to...
Dawaj.
Dobra.
Idziemy po blachę.
Dawaj. To bo może pięć metrów musi być. Bo on już wcisnął na wydrę, nie?
Wszyscy kurwa naciągają cię.
Naciąga, tak.
Wszędzie oszuści są.
Oszuści, kurwa.
Tylko kurwa Marek nie oszukł, nie?
No, <laughs> Marek uczciwy.
<laughs>
No.
Zaraz musi przeliczyć i z kanapeczką przegryźć.
No, jest tego, przecież yy, ten zabudujesz, to trzeba ściągnąć.
Nie zabudujesz się.
Dlatego właśnie jak my kładliśmy bram, y, blachę na górze, to już nam nie wychodziło, bo słup jest krzywy.
A, mogłeś wyjechać z tymi łatami.
Z czym? Jak? Szczyt?
Nie, tam łatami wyjechać.
No a jak to później dokończyć?
No, do łaty. I byś, yy, no wyjechał.
Chujowo.
Nie byłby, byłby do...
Byłoby chujowo, wtedy szczyt jak złączysz.
Aha, no tak.
No. Rozumiesz? To belką trzeba by było wyjeżdżać i tak dalej, i tak dalej.
Jak stawialiśmy ten słup, nie przyjrzeliśmy się, że on jest od dołu już uciekł.
Złamany. No.
On nie jest złamany, on jest krzywy.
No, krzywy.
Krzywy. On jest przegięty od akurat od nasady.
Przygięty jest. No. A ich tak nie widać, jak stali sami.
Nie.
To teraz więcej widać, no.
Od wysokości dwóch metrów.
No.
Ale ten też powoli ucieka.
Bo półtora w ziemi i widać od dwóch metrów. Ale no, to też tak lekko.
Te środkowy lekko też schodzi.
Ale wiesz, o co chodzi? One specjalnie są w tamtą stronę. Stawialiśmy specjalnie w tamtą stronę, bo z, z tamtej, z tamtej wiatry są, żeby wyrów- wiatr zawsze wyrówna.
<laughs> Wyrówno.
Jurek na górze sprawdza, to ona ładnie się poziomuje.
Jest dobrze. Jest dobrze i nie ma...
Co, bierzesz czy ja mam jechać?
Jest dobrze.
No, jedź. Ucz się.
Jak wtedy opierdziel dostałem, że siadę w ciągnik.